Mały chłopiec siedzi na stołeczku u stóp matki. Mama wyszywa coś na płótnie naciągniętym na tamborek. Mamo, mamo, ale to brzydkie, mówi chłopiec na widok plątaniny kolorowych nici i supełków. A wtedy mama nachyla się do niego z czułością i pokazuje mu wyhaftowany z drugiej strony obrazek, pełen harmonijnych kształtów i kolorów. Zło jest lewą stroną dobra, a my wszyscy siedzimy na niskich stołkach. Tę historię opowiadał kiedyś w czasie kazania święty ojciec Pio, a ja tak bym chciała się z nim spotkać. A ja tak bym chciała się z nim spotkać. Mam ogromną słabość do świętych. Nie, to chyba jeszcze inaczej.